Dla mnie tylko ważny Jester, Jester. Mieszkam w kraju Manchester, Chester. Lubię na dworze siedzieć, se, siedzieć se. Każdy to se martonowania label. Moi ziomale to bez sens. Jak masz dom, no to breakdance. Każdy to sens. Życie mija mi, no i c'est la vie. Lecę tam, gdzie ty, no to c'est la vie. Chyba to ty, lecę tam, gdzie ty. Jo, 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 jo. Dla mnie tylko ważny Jester, Jester. Mieszkam w kraju Manchester, Chester. Lubię na dworze siedzieć, siedzieć. Każdy to sen. Mój ziomale to bez sens, bez sens. Jak masz dom, no to breakdance. Każdy to sen. Prowokacja, inaczej edukacja. Znowu dobra pasa trwa do dziś. Wolne terminy na wojnę. Nowy świat bitcoinem. Lecę na wojnę. Yeah, yeah. Dla mnie tylko ważny Jester, Jester. Mieszkam w kraju Manchester, Chester. Lubię na dworze się siedzieć, siedzieć. Każdy to sen. Martonowania label. Mój ziomale to bez sens. Masz dom, no to breakdance. Każdy to sen. Fajny dzień, ziomale to sen. Trudno orientuj się, e, breakdance. No to lecę znowu. Jest dzień, który lubię, a więc lecę. Dla mnie tylko ważny Jester, Jester. Mieszkam w kraju Manchester, Chester. Lubię na dworze się siedzę, siedzieć. Ej, każdy C N, martonowania, label. Moi ziomale to bez sens. Jak masz dom, no to breakdance. Każdy to sens. Yo. Pozdro.